Wielki Post to jest taki czas, w którym możemy odbudować naszą przyjaźń z Panem Bogiem. To jest też czas, w którym możemy odbudować relacje z innymi ludźmi, szczególnie z tymi, z którymi jesteśmy jakoś skłóceni, podzieleni. Jezus mówi nam dzisiaj o tym, że zanim rozpoczniemy modlitwę i ofiarujemy coś Bogu, to najpierw powinniśmy pojednać się z drugim człowiekiem, przebaczyć mu i prosić go o przebaczenie. Ten czas Wielkiego Postu to jest idealny moment, by przebaczyć drugiemu człowiekowi, ale też tego drugiego człowieka prosić pokornie o przebaczenie.